Damian, z perspektywy parkietu, jakie widzisz największe problemy w ostatnich spotkaniach i co musicie poprawić?
Nie, przede wszystkim konsekwencji brakuje i grania do, do końca. Niestety w niektórych momentach, kiedy zespół przeciwny zdobywa dość szybko punkty, zaczynamy wariować, zaczynamy grać głupio i zamiast grać taktycznie do końca i konsekwentnie realizować nasze założenia, niestety tego nie gramy, gramy dużo jeden na jeden i pozwalamy na to, że zamiast nawet przegrać małą ilością punktów, to pozwalamy sobie rywalowi na zbyt dużo i często wyniki są prawie około dwudziestu punktów.
Ta seria porażek, czujecie już taką dodatkową presję? Czy to was motywuje, paraliżuje? Jak ty to widzisz?
Nie no, no wiemy, że jesteśmy w bardzo ciężkiej sytuacji i tak naprawdę teraz musimy wyjść i musimy walczyć. No, każdy mecz jest dla nas jak, e, jak e, to by był ostatni mecz, mecz finałowy, mecz o najważniejsze cele i na tym musimy się skupić i dążyć do tego, żeby, tak jak powiedziałem wcześniej, no, konsekwentnie z minuty na minutę starać się robić wszystko to, co zaplanowaliśmy, żeby ten mecz wygrać.
Zapytam o taką kuchnię, o zespół, czy jakieś takie rozmowy między wami w środku były, bo ci kibice byli bardzo niezadowoleni z tej podstawy w niedzielnej Nowostrowie. Takie mecze, przechodzenie obok meczu to jest niedopuszczalne.
Nie wiem, czy tak przeszliśmy obok meczu, to jest to, co powiedziałem wcześniej, po prostu w końcówce zaczęliśmy grać głupio i może to ktoś odbierać, że to jest przechodzenie obok meczu, ale tak to na pewno nie, nie było. No wiemy, wiemy dlatego też, po co tutaj jesteśmy i nie może być takiej sytuacji, że poddajemy się przed y, ostatnim gwizdkiem, dlatego musimy zrobić wszystko, żeby te mecze wygrać. Była rozmowa, treningi wyglądają naprawdę dobrze, wszyscy przyszli, ciężko pracują na to, żeby efekty były widoczne na mecze i mam nadzieję, że tak będzie w kolejnym.
No właśnie, już jutro ten mecz w Gdyni. Jak przebiegają przygotowania? Mówiłeś, że mocno trenujemy, a co zrobić, żeby wygrać?
Tak jak powiedziałem, no, trzeba grać konsekwentnie i też trzeba realizować nasze założenia taktyczne. No, oni mają dość solidny zespół, gdzie mają mocną siłę podkoszową, też mają bardzo dobrych rzucających, także trzeba no, ograniczyć niektóre poczynania tych zawodników i starać się zrobić wszystko, żeby przynajmniej ta obrona nasza wyglądała dobrze, bo w ostatnich meczach zbyt dużo tych punktów traciliśmy, a zespół z Gdyni jest taki, że jeżeli damy im się rozkręcić, to oni mogą sto punktów z łatwością zdobyć. Także tutaj myślę, że kluczem będzie obrona i mam nadzieję, że zrobimy wszystko i ta obrona będzie na tyle dobra, że uda nam się wygrać ten mecz.
Damian, tego życzę, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Mati, emocje opadły po ostatnim spotkaniu. Jak to tam wewnątrz drużyny wygląda? Jakbyś mógł nam tej trochę kuchni zdradzić? Trener mówił, że trochę tam tych rozmów było. Jak to ty odczuwasz?
Yy, no tak, yy, mm, oczyściliśmy troszeczkę głowy po tym, po tym ostatnim weekendzie nieciekawym. Yy, wytłumaczyliśmy sobie po raz kolejny, yy, że nie może to tak wyglądać, że, że gdzieś tam może już będą jakieś konsekwencje wyciąga-, wyciągane, jeżeli nie będziemy realizować tego, tego co mamy robić. Yy, odbyliśmy parę treningów z dobrą energią, yy, z dobrym skupieniem yy, na tym, na tym, yy, na tym, co chcemy robić yy, i myślę, że jest ok, mimo że, że ta sytuacja gdzieś, gdzieś tam nasza w tabeli jest, jest fatalna, to jedziemy do Gdyni z odpowiednim nastawieniem i, i nie liczy się nic innego jak zwycięstwo w tym meczu.
Rozmawiałem z Damianem. Damian mówił, że teraz przed wami taki okres, że każdy mecz trzeba traktować jak taki, jako taki mały finał, bo nam każde zwycięstwo jest niezwykle ważne.
Tak, każdy mecz, każdy, no tak, tak jak powiedział Damian, każdy mecz jest dla nas finałowym spotkaniem, można by powiedzieć, bo, bo, bo gdzieś tam nie oszukujmy się, że, że każde kolejne spotkanie przegrane teraz y, może nas troszeczkę pogrążyć, a tego nie chcemy.
A jak ocenisz przygotowania do meczu z Arką? Mówiłeś, że było mocno, wyjaśniliście sobie parę rzeczy. Na czym się skupiliście?
Yy, skupiliśmy się przede wszystkim na tym, czy, na tym czego, czego brakło nam w meczu z Gliwicami, czyli, czyli skupienie na, skupienie i koncentracja na realizowaniu założeń taktycznych i, i na tym, żeby, żeby zacząć dobrze od początku, a nie gdzieś tam w trzeciej kwarcie starać się gonić przeciwnika, bo, bo w tym meczu z Gliwicami, mimo że cały mecz był straszny w naszym wykonaniu, to gdzieś tam w trzeciej kwarcie były momenty, gdzie nawet wyszliśmy na jedno lub dwupunktowe prowadzenie, więc, więc pokazaliśmy, że możemy, ale nie chodzi o to, żeby to pokazać o, w trzeciej kwarcie, tylko już od pierwszej kwarty. Także pełne skupienie od początku, realizacja, realizacja założeń taktycznych i, i, i zwycięstwo.
Mati, cóż mogę Ci powiedzieć? Wierzę w Wasze zwycięstwo, kibice też na pewno wierzą. Powodzenia.
Dzięki.
Andrzej, nie da się ukryć, że te wyniki są rozczarowujące. Jakie działania podjęliście, aby poprawić grę zespołu? zespołu?
Nie ma co ukrywać, szczególnie ostatni mecz jest bardzo dla nas rozczarowujący. Mocno to dotknęło mnie osobiście, ale też całą, całą drużynę. Podjęliśmy działania poza mocnymi, mocnymi rozmowami wewnątrz, wewnątrz drużyny, to też reakcje treningowe. Chcemy usprawnić to, co źle zafunkcjonowało w meczu, szczególnie z Gliwicami. Po meczu z Wałbrzychem wydawało się, że wszystko idzie w dobrą stronę, jednak ten mecz z Gliwicami był, był po prostu katastrofą z naszej strony.
Czy czujesz dodatkową presję? Jak ona na Ciebie wpływa? Mobilizująco? Jak do tego podchodzisz?
Tak, presja wpływa mobilizująco. Mówi się, że presja to przywilej i to nie są gołe słowa, bo to wytwarza dodatkowe pokłady energii, koncentracji. Robimy wszystko, aby to zmienić. Wiemy, w jakiej jesteśmy sytuacji. Nie uciekamy od odpowiedzialności, zdajemy sobie z tego sprawę, ale dopóki piłka w grze, jak to się mówi, wszystko jest możliwe.
Damian Kulik powiedział dzisiaj, chwilę temu z nim rozmawiałem, że teraz musicie każdy mecz traktować jak taki finał, że to no, każde zwycięstwo jest niezwykle ważne, tak to też.
Dokładnie tak rozmawialiśmy, że Mecz z Gdynią to być albo nie być dla nas w cudzysłowiu. Po prostu liczy się, liczy się tylko ten mecz i robi, chcemy zrobić wszystko, aby zwyciężyć.
Arka to wymagający rywal, ostatnio dwa zwycięstwa z rzędu. Co szczególnie w ich grze, na co szczególnie w ich grze trzeba zwrócić uwagę?
Na pewno po zmianach wyglądają dużo lepiej. Szczególnie uważam, że trzeba zwrócić uwagę na dwóch zawodników grających z piłką, czyli Kolendę Nenadicia. Ograniczenie ich będzie kluczowe w tym spotkaniu.
Mocna obrona i w piątek no, trzeba wrócić na tę dobrą ścieżkę zwycięstw.
Dokładnie, tak jak wspomniałem, wierzę, że drużyna szła w dobrym kierunku po meczu z, i przed z Wałbrzychem, a udowodnić, że mecz z Gliwicami to wypadek przy pracy.
Andrzej, my również, również kibice wierzą w to i życzą sukcesu. Dziękuję.
Dzięki bardzo.